Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś kilka słów na temat odporności. System odpornościowy to system, z którym przychodzimy na świat. Zależy on wyjściowo od tego, jak zdrowi byli nasi rodzice czy dziadkowie oraz od tego, w jakich warunkach przebiegała ciąża. Na system odpornościowy wpływa wiele czynników zewnętrznych i właśnie po to jest ten system, żeby nas chronić przed wpływem tych czynników, przed szkodliwym wpływem tych czynników przez całe życie. Układ odpornościowy to zestaw wielu komórek, tkanek, narządów, barier czy czynników biologicznych, które współdziałając razem dają nam zdrowie, chronią przed chorobami, przed patogenami takimi jak bakterie, wirusy, ale też nowotwory. Ten system jest modulowany przez całe życie. Zazwyczaj nie dbamy o niego, nie pamiętamy o nim, dlatego na starość mamy coraz więcej nowotworów, coraz częściej chorujemy. Ale jeżeli byśmy sobie zdali sprawę z tego, że jesteśmy w stanie zmienić, poprawić funkcjonowanie układu odpornościowego, być może nasze życie przebiegałoby zupełnie inaczej. Zazwyczaj myślimy o słabej odporności wtedy, kiedy często się przeziębiamy. I to jest prawda. Ale czy tylko? Organizm pokazuje nam w wielu sytuacjach, że możemy mieć nieprawidłową odporność. Coś może działać nie tak. Jesteśmy zagrożeni. Jakie, jakie są to stany? Na przykład skaleczymy się i dłużej goi się rana. Mamy opryszczkę, która się pojawia co jakiś czas. Mamy zmiany skórne zapalne, choroby autoimmunologiczne, choroba Hashimoto, yy, inne choroby jak reumatoidalne zapalenie stawów, cukrzyca typu pierwszego, ale też obecność chorób przewlekłych. Dlaczego choroby przewlekłe? Dlatego, że one modyfikują komórki układu odpornościowego, zmniejszają ich liczbę, pogarszają ich funkcjonowanie, a znowu gorsze funkcjonowanie komórek układu odpornościowego naraża nas na szkodliwe czynniki zewnętrzne, a to powoduje uszkodzenie narządów i tkanek. I tak naprawdę to koło się zamyka. Żeby prawidłowo leczyć, poprawić układ odpornościowy, musimy zająć się zarówno oceną stanu zdrowia, jak i diagnostyką tego układu odpornościowego, na którym etapie i które elementy tego układu nie działają prawidłowo.
Dlatego jeżeli w rodzinie mamy jakieś choroby układu odpornościowego, czy u nas kiedykolwiek lekarz stwierdzi, że jest gorsza odporność, albo mamy choroby przewlekłe, żyjemy w przewlekłym stresie, nie odżywiamy się odpowiednio, to już jest sygnał do tego, żeby właśnie sprawdzić sobie układ odpornościowy. Czy możemy ten układ poprawić? Oczywiście w każdym wieku. Jak szybko uzyskamy poprawę? No, to zależy od tego, z jakiego pułapu startujemy. Jeżeli w dzieciństwie ocenimy układ odpornościowy, to mamy całe życie na to, żeby go poprawić. Jeżeli zrobimy to w wieku siedemdziesięciu do osiemdziesięciu lat, tak, możemy go poprawić. Ale ta poprawa będzie nieco wolniejsza. Musimy sobie jednak zdawać sprawę z tego, że nawet kilka procent poprawy funkcji układu odpornościowego daje ogromną poprawę samopoczucia i bezpieczeństwa organizmu. Czyli w każdym wieku, w każdej sytuacji, w każdej chorobie, którą posiadamy, jesteśmy w stanie poprawić stan układu odpornościowego. Tylko oczywiście musimy wykonać specjalistyczne badania. I mam tu na myśli ocenę biochemii, ocenę morfologii, ocenę limfocytów, które u nas występują w organizmie i które nas chronią, mają różne funkcje, ocenę białek, między innymi przeciwciała są białkami, ale też ocenę stanu jelit czy mikrobioty jelitowej. Niezwykle ważne jest odżywienie, czy to, co jemy, wchłania się i, i dobrze to przyswajamy, i czy mamy substancje odżywcze, czy być może poprzez to, że mamy, że przyjmujemy wiele leków, na przykład leki uszkadzające błony śluzowe przewodu pokarmowego, to wchłanianie jest gorsze i jesteśmy niedożywieni. Czy leki, które przyjmujemy, na przykład leki immunosupresyjne, nie za bardzo hamują układ odpornościowy, bo duże zahamowanie układu odpornościowego, bardzo wyciszony układ odpornościowy jest tak naprawdę bezbronny wobec nowotworów i infekcji wirusowych. Wiele rzeczy wpływa na stan układu odpornościowego. O tym wszystkim będę mówił przy kolejnych naszych spotkaniach. Dziś chciałbym, żebyście Państwo zapamiętali jedno. W każdym, w każdej chwili, w każdym czasie, przy każdym stanie zdrowia, niezależnie od chorób, jakie posiadacie, jesteście Państwo w stanie zmienić stan swojego układu odpornościowego, poprawić jego funkcjonowanie, ale musicie pamiętać, że możesz, trzeba to robić kompleksowo. Nie wolno zajmować się tylko jedną komórką. One współpracują ze sobą, trzeba poprawiać cały organizm. I o tym będę mówił przy następnych spotkaniach. Życzę Państwu miłego dnia i zapraszam.